Sięciolatek budzi się wcześnie rano w swoim gnieździe. Udając się na żer, osobnik tego gatunku zazwyczaj przedziera się przez prawdziwą dżunglę. Dorosła samica czuje się w obowiązku dostarczać pokarm swojemu potomstwu tak długo, jak pozostaje ono niesamodzielne. Sprytne młode starają się przekonać matkę, że stale potrzebują jej pomocy. Całkiem inną strategię przetrwania sięciolatki przyjmują, znalazłszy się w gromadzie młodych samców. Tu liczą się najsilniejsi i najbardziej przebiegli. Jednak pojawienie się osobników płci przeciwnej może wytrącić z równowagi nawet najodporniejszych. Zanim spocznie na swym legowisku, sięciolatek musi jeszcze stoczyć walkę o dominację z gatunkiem pokrewnym, chociaż mniej rozwiniętym, z którym dzieli terytorium. Często dopiero interwencja dorosłego samca kładzie kres konfliktom wśród młodych. Na terytorium sięciolatka znowu panuje spokój, ale nie będzie on trwał zbyt długo.